Cześć widzowie! Dzisiaj nieco inny odcinek niż zawsze, ale pytacie mnie w komentarzach o różne rzeczy, na przykład o projekty, które robiłem wcześniej. Jeden z widzów zadał fajne pytanie. Co dzieje się z lawetą od naszego ostatniego remontu? Ja mu odpisałem tak, że laweta jeździ bezawaryjnie, wozi dużo stali, samochodów i nic się z nią nie dzieje. I co się stało następnego dnia? Złapała awarię. Na szczęście awaria taka drobna, braku po prostu świateł z tyłu. Ale do tego momentu, kiedy nie odpisałem, nic się z nią nie działo. Tu macie przykład. Laweta właśnie dzisiaj przywiozła autko. Kupiłem sobie po prostu samochód taki do dojeżdżania do, z roboty do roboty. No i po prostu ze względu na przeprowadzkę i drogę, która tam jest taka, można powiedzieć, że błotnista, kupiłem auto za kilka tysięcy, żeby mieć takiego auto, którego, z którym po prostu nie szkoda jeździć. A że mam teraz budowy z-, e, rozpoczęte, potrzebuję dużo rzeczy transportować, to taki Turan z jeden dziewięć T D I będzie idealny. Co do lawety, padły światła, nie świecą dzienne. Kierunki działają, stop działa, wsteczny działa. Podejrzewam, że najazd już mniej więcej zlokalizowałem. Od po prostu podskakiwania uderzył w jednym miejscu i przetarł przewód. Ale dziwi mnie to, bo jest poprowadzone jednym przewodem do podświetlania tablicy i światła. I podświetlanie tablicy działa, a dwie lampy nie. Ale to rozbierzemy, dojdziemy do tego. Pokażę Wam, jak laweta jest użytkowana i co, z czego jestem zadowolony. Jedna z rzeczy, która mnie bardzo cieszy, to na pewno Android Auto w tym radyjku chińskim, które kupiłem. Podłączone przez kabelek do telefonu.
Show my starts recording.
Podłączone przez kabelek do telefonu. Mamy tu sobie tutaj elegancko, jak widzicie, mapy. Śmiga to superowo, nie ma z tym żadnego problemu. Kolejna z rzeczy, która jest fajna, to to te głośniki J B L, które wrzuciłem nad głową. Robią robotę, mają fajny bas, ja lubię słuchać dobrej muzyki podczas jazdy, więc naprawdę fajnie się tutaj gra, jak na takiego starego trupka. Jeździ się tym autem bardzo przyjemnie. Kolejna z rzeczy, w sumie taka, która jest spoko w tej lawecie, no to całe to oświetlenie dookoła. Robi robotę, nieraz ładowałem auto po ciemku, odłączamy oświetlenie, no niby pierdoła. Wąsy, które widzicie z tyłu, dokładnie tutaj, po ciemku, zajebista sprawa. Jak jedziemy, widzimy, jak nam tyłek zachodzi, możemy autem manewrować. No niby pierdoły, nie było tego wcześniej w tej lawecie. Oczywiście wiadomo, że większość lawet, które są robione, to ma. Ja uważam, że jest to must have. Fajna sprawa. Jeśli chodzi o lawetę, To autko służy. Jutro jedzie wozić deski, beton, ogrodzenie. Teraz w czasie między projektami, gdy Jeep X J już można powiedzieć, że z naszej strony dobiegł końca. Bo mieliśmy taki epizod, że cztery dni pracowaliśmy nad Jeepem X J z elektryką. Zamontowaliśmy wyciągarkę, blokadę mostu elektryczną, wszystko fajnie śmigało. Co podłączyliśmy lampy, ale mieliśmy problem. Przed rozebraniem Jeepa X J na zegarach nie migały kierunki w lewo, prawo, pomimo to, że one fizycznie naprawdę działały. Chcieliśmy to zrobić, nie udało nam się. Po złożeniu Jeepa X J, po takiej renowacji, gdzie cała elektryka była odpięta, mieliśmy problem. Wskazówka od temperatury nie podnosiła się, ciśnienie oleju było zaniżone, wskaźnik paliwa był na fullu. Z tego, co się orientowałem, no to jest typowy przykład dla braku masy. Tylko że my nie rozbieraliśmy silnika, nie grzebaliśmy za wiele pod maską. Wszystkie kable, które znaleźliśmy, według nas były podłączone. Robiąc tą elektrykę i kombinując, doszło do drobnej nieuwagi, stopiły się kable w wiązce, przez co w sumie polegliśmy z odbudową tego i naprawą. Zobaczcie, co się dzieje, jak odpalę. Tak jak wspominałem w sumie wcześniej przy projekcie Witara, elektryka to jest coś, czego nie do końca lubię robić, dlatego też oddałem samochód na podłączenie gazu ze Staga, bo była zmieniana butla na sto litrów. Pojechał właśnie w poniedziałek, dzisiaj mamy e, wtorek, do, na podłączenie całego gazu. Jak to zostanie zrobione, to auto czeka teraz w kolejce, będzie jechało do elektryka, który robi dla mnie wiązki. Damiana Kapustki. Zobaczymy, jak sobie poradzi z ogarnięciem tego. Ma też zrobić kilka swoich bajerków i pokazać je. Jest to dla mnie fajna ciekawostka i myślę, że cały ten proces, który on wykona, dokładnie omówimy i zrobimy z tego fajny odcinek, bo chłopak zaskakuje swoimi pomysłami i tym, co można zrobić w X J, ale o tym zobaczycie w kolejnym odcinku. W międzyczasie jeszcze, jak zwolniło nam się trochę czasu między projektami, a rzeczy, które musieliśmy zrobić, zbierały się w międzyczasie, to tak. Kolejny sprzęt Fatum rozruszników. Zagęszczarka, która przygotowuje teren pod budowę przyszłego warsztatu, pracowała nieustannie, ale miała problem, że rozrusznik nie załapywał Bendix. Rozebraliśmy go, Bendix tryb cały wywalony. Rozrusznik został wysłany do regeneracji. Jak już idziemy do Fatum rozruszników, wózek widłowy.
Palił, jeździł, nie było żadnego problemu. Przywieźliśmy zagęszczarkę, rozładowaliśmy ją dnia następnego. Nie odpala wózek. Co się stało? Urwało styki w automacie, przez co w ogóle nie ten automat przestał wyrzucać. Został wysłany razem w pakiecie <laughs> z rozrusznikiem od zagęszczarki do naprawy. No, jak widzicie, dzieje się. Kolejna z rzeczy, które robimy teraz, to furtki do mnie, do ogródka, gdzie będę miał swojego psiaka. Robimy mu furtkę, bramę taką wjazdową, żebym sobie mógł rowerem wjeżdżać. No i będziemy tam teraz jutro prawdopodobnie szalować, robić taki delikatny fundament i zalewać pod te słupy. Pokażę Wam już, jak to wygląda. Przy pracach wystąpiła delikatna awaria. W sumie wiedziałem, że to kiedyś nastąpi, bo te oponki, co tutaj były na koparce, są bardzo styrane. Zobaczcie, jak to wygląda. Wyszła już dętka. Szykuje mi się teraz dużo roboty. Znajomi właśnie robią rozbiórkę teraz chodników, krawężników i sporo wywrotek teraz do mnie przyjeżdża, więc szykuje się kolejne korytowanie i równanie tego, więc muszę się przygotować, żeby ten materiał rozrzucić. Przywieźliśmy nowe oponki kupione specjalnie do kopary. Jakieś Chińczyki są, to co prawda, ale niby mają szesnaście płócien. Rozmiar ten sam, zobaczymy, jak to się będzie sprawowało, bo w sumie były tanie. trzy tysiące dwieście za dwie sztuki, więc jak na koparkę wydaje mi się, że w miarę, w miarę spoko cena. Będziemy teraz podnosić się na stopach, odkręcać koła i później łyżką ładować felgi z kołami na, na lawetę. Koła zdjęte, wrzucone na lawetę. Spinamy to i jedziemy powolutku na wulkanizację. Oponki mamy wrzucone. Zabieramy teraz zagęszczarkę na serwis. Tutaj kolega w międzyczasie, jak jeździłem właśnie szukać samochodów dla siebie, zrobił furtkę. Tu mamy już docięty panel. Tu w międzyczasie powstaje kolejna furtka, tylko ta będzie wjazdowa właśnie na zewnątrz. Ta tutaj, co wam mówiłem, to jest dla, dla psiaka robiona. Tutaj jeszcze w kolejce czekały właśnie nogi, które będą nogami do biurka. Biurko takie typowe do mieszkania. Nogi będą lakierowane w czarny mat. Spory czas czekały w kolejce na jego wykonanie, no ale jak zabraliśmy się za projekt Jeepa, to niestety nie było czasu na poboczne rzeczy i teraz staramy się to wszystko nadgonić. Staramy się cisnąć już jak najszybciej z robotą.
Ponieważ za kilka dni przyjeżdża kolejna terenówka z U S A, więc będzie się działo. Terenówka jest teoretycznie sprawna, miała uszkodzenie podwozia. Takiego auta z U S A jeszcze nigdy nie kupowałem. Zawsze było uszkodzenie widoczne. Auto odpala, jeździ, więc zobaczymy, co będzie się kryło. Oczywiście w mojej głowie już jest plan na to auto, co z nim zrobić, jakie modyfikacje wprowadzić, chociaż już ma bardzo dużo modyfikacji ten samochód, więc bardzo fajnie i został kupiony za naprawdę dobrą cenę. Będzie na pewno lakierowany, fajny kolor. Nie będzie to na pewno Raptor teraz. Myślę, że będzie z niego też bardzo ciekawa seria, bo z auta, które jest z dwa tysiące dziesiątego roku, zrobimy taką, można powiedzieć, odnowienie do dwa tysiące dwudziestego. Wyświetlacze, Android, lakierowanie w nowoczesny kolor, oczywiście przeróbka zderzaka i parę innych fajnych rzeczy, ale to będzie osobna seria z tego. Ja jestem już głodny terenu, nie mogę się doczekać, kiedy Jeep X J będzie jeździł, a ja będę mógł się wybrać w teren. No, powiem Wam szczerze, że dawno nie jeździłem i naprawdę jestem spragniony jazdy i nie mogę się doczekać. Czym mniej zostało do skończenia, tym bardziej chce mi się jeździć. No ale no tak już jest. Dzięki wielkie za obejrzenie odcinka. Widzimy się za niedługo w kolejnych filmach. To był taki szybki vlog, można powiedzieć, z tego, co dzieje się na warsztacie. Pytacie często w komentarzach, więc na, dla Was nagrałem taki materiał. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!